Mam dzisiaj trochę wolnego. Jak widzicie, posprzątałem trochę w garażu i no co, myślę, że to jest ostatni live w tym roku. Jest kilka rzeczy do objaśnienia, do wytłumaczenia, ale zacznijmy może od tematu tej WS-ki. Ci, co mnie śledzą na TikToku, wiedzą, że ta WS-ka miała zostać sprzedana. Naprawdę, <clears throat> jakby wam opisać po łebkach, to no ktoś po prostu był zainteresowany tą WS-ką, mówi, że ją kupi, podaliśmy sobie rękę, wpłacił mi jakiś tam śmieszny zadatek. Minął miesiąc, minął drugi miesiąc, półtora miesiąca. No i wiecie, od słowa do słowa mówię, bierzesz tą WS-kę czy nie? W końcu się okazało, niby ma inne wydatki. No okej, no różne rzeczy się mogą człowiekowi przydarzyć, ale wystarczyło tylko napisać. Na dzień dzisiejszy WSK zostaje. Nie zamierzam z nią jakoś może się na dłuższy czas związać. Jak dostanę coś w lepszym stanie, ta WSK idzie na sprzedaż. Do tego czasu na razie nie zmieniam, chyba że naprawdę pojawi się coś fajnego, coś na pewno w lepszym stanie. Celowałbym na pewno też 125, ale B3, może nowszą. No zobaczymy, co będzie, to będzie. Na pewno nie garbuskę. Chciałbym z tym nowszym zbiornikiem, takim wiecie, już typowo nowszym. Lampa może być ta sama, tylko że z zielonym kominkiem, bo ta jest łączona, typowo 7,7 rok. Ale też bardzo ważna kwestia, tutaj w tej WSC silnik nie jest zgodny numerycznie z ramą, więc no mówię, no nie jest to taki element, który sobie cenię, więc na dłuższy czas na pewno nie będę jej miał w kolekcji, no ale czas pokaże. Zaraz przejdziemy do ETZ-y i powiem Wam tak. Do ETZ-y dostałem kilka fajnych części, które są w drugiej części garażu. Silnik błotnik, bo ten już jak widać jest mocno skorodowany. Dorwałem gdzieś dwie linki od gazu i od sprzęgła. Dobra, dzięki! I zaraz wam jeszcze opowiem, tylko skoczę sobie po coś ciepłego do picia, no bo jak się... No już idę! Jak się siedzi, to dosłownie minutka, zaraz wracam.
Dobra. Jestem. Bez kawki to ani rusz. No i wezmę tylko, żeby to mi się nie wylało, bo co do tej MZ-y, no co? Wspominałem. Tylny błotnik. A, o, kaczorka jeszcze dostałem gdzieś. Linkę od gazu i linkę od sprzęgła. Dostałem nowe fabrycznie. Jeśli chodzi o starter i dźwignię zmiany biegów, wszystko do niej jest, więc tym się nie sugerujcie. Jeśli chodzi o resztę, no mówię, nie będę bawił się w żadne tam regeneracje tego, bo to nie ma sensu. Teraz widziałem, że jest pełno takich fajnych zamienników. I no została mi najważniejsza kwestia, czyli szukanie tych goleni, bo tutaj i tutaj no one są w dość kiepskim stanie, a jak wiadomo, no tego nie opłaca się chromować. Siemano, witam. I no tylko to mi zostało, nie? I powiem wam, ona nie wygląda może imponująco, bo jest trochę żarta, ale jako baza do renowacji, no mówię, jest dobra. I obrotomierz, właśnie, bo obrotomierz nie jest od niej, tylko zobaczcie sobie bardzo ważną kwestię. Widzicie? Ona nie jest wyskalowana w kilometrach, tylko w milach. Jest to wersja typowo na Wielką Brytanię. Obrotomierz mam z przedziałką taką numeryczną jeszcze na czerwone pole i wskazówka jest tutaj taka metalowa, nie plastikowa, ta jest od tych nowszych. Więc to też mam, nie wiem, kluczyk raczej powinien być oryginalny. No i lusterka, no teraz z czym walczę, to lusterka. I powiem wam, że no lusterka to jest mega, mega ciężki temat do MZ-y. Powinno być tu takie, nie wiem, ocynkowane, zupełnie inne. No i na ostatnim live'ie, co prowadziłem, powiem szczerze, fajnie się to poniosło, bo mówię, no najważniejsze jest dozownik, więc no zobaczę, wiesz, jest praktycznie dużo ludzi kupuje taki zamiennik, gdzie wygląda tak jak ten. I powiem Ci ogólnie tak, jak kiedyś regenerowałem taką pompkę, tylko że to jest taka loteria, że no szkoda, szkoda słów, ale też do rzeczy, bardzo ważny temat. Sorry, z reguły za syf. Tutaj wydech jest od niej oryginalny, ale no na ostatnim live'ie fajnie się to poniosło.
I dwie osoby się do mnie odezwały, to mają typowo wydech Stiga. I no, jeszcze raz bardzo, ale to bardzo im dziękuję, ponieważ pomogą mi to pomierzyć, porobić i wątpię raczej, że dostanę taki wydech, więc będę robił jakby taką przeróbkę, nie? Nie jest jakoś to skomplikowana rzecz, nie wymaga to chromu, bo tam wystarczy czarna taka farba. No i plany już pomału idą ku temu, że jak uzbieram <clears throat> wszystko, czyli zostały mi te golenie, czy tam sztyce, różnie to nazywają, no to będzie taki ostatni mój projekt, który będę robił. Na razie chcę mieć wszystko kompletne do renowacji. No i zaś na grubej petardzie to będę robił, mówię, ale no zobaczymy. Na razie najważniejsze, że jest dobra baza. Nie wygląda efektywnie. Fakt jest, mówię, błotnik jest w najgorszym stanie. Za silnik, tak jak mówiłem, tutaj mam od TS-ki pięciobiegowej, to skrzynia i sprzęgło na pewno pójdą do niej, bo wał się dowiedziałem, widzicie, no niby człowiek się zna, ale zawsze czegoś nowego się dowie. Wał nie jest ten sam. <clears throat> No i zobaczymy, nie? Ale mówię, to nie jest coś, co zrobię na pewno w tym roku, ani w następnym. No może też nie będę was czarował, za błotnik chyba dałem stówę, za linki dałem po 30 zł za jedną. Za daszek dałem tam 50, bo to był oryginalny daszek. No i tyle. I szukam jeszcze kierunków, to znaczy kloszy, bo te klosze jeden na pewno jest nieoryginalny. No i zobaczymy. Na razie to wszystko. No i potem będziemy brać się za renowację. Co ważne, no ja też dłuższego czasu, zobaczcie, 85 rok cechowały się tym, że tutaj nie jest H4, tylko jest wypukły, jest zwykła żarówka, jest podwójna wiązka. Podwójna wiązka do przełącznika świateł. No i macie to, co tak najbardziej mi zależało, czyli dozownik. I jak możecie się przyjrzeć, tylko kurczę, nie wiem, czy mi tutaj nie zerwie neta. <clears throat> Tu widać doskonale. Nie ma żadnego wężyka bezpośrednio. Tam nie patrzcie, że z tyłu coś leży, bo to nie jest wężyk tego. Tutaj, jakby to wam powiedzieć i wytłumaczyć, smarowanie poprzez pompkę, która znajduje się w tej pokrywie, idzie w silniku. W silniku jest po prostu taki zaworek stopowy, zwrotny i on podaje po prostu olej, nie? No i to właśnie coś takiego też szukałem, bo to jest, można powiedzieć, że jedna z ważniejszych rzeczy dla mnie. A resztę tam się ogarnie, nie ma problemu, nie? No mówię, ale Dzisiaj już niestety nie jest tak łatwo, jeśli chodzi, czekajcie, włożę sobie w statyw to, jeśli chodzi o części, o jakieś tam konkretne szukanie, no to no temat jest dosyć ciężki. Kiedyś no to odezwałem się do jednego, do drugiego znajomego i te części szły bez problemu. No ale żeby mieć coś dobrego, trzeba troszeczkę się namęczyć i tyle. Mówię, teraz też jutro mam wolne, potem zaczynam taki dosyć cięższy temat w robocie. Na pewno nie będę prowadził live'ów tak jak teraz, co drugi, trzeci dzień, więc można to, tak jak w tytule filmu, czy tam live'a, potraktować, że w tym roku to ostatni. Raczej się już nie wyrobię, może jakieś króciutkie na TikToku. Tak może troszeczkę podsumowując, w tym roku to kupić. Nie ukrywam, że jestem zadowolony. To jest te Suzuki. Kurczę, ale ciężko chodzi ten statyw. Muszę go trochę może pozaś późnić. Te Suzuki. Tutaj widać doskonale, że jak posprzątałem wszystko, to jest miejsce na jeszcze jeden motocykl, motorower. No ale niestety nie uda się tego chyba raczej zrealizować w tym roku, ale nic na siłę. Tak jak też wspominałem na TikToku, może tutaj, już nie pamiętam. No, na przyszłość będę chciał kupić jeszcze jeden motocykl. Nieważne, czy to będzie MZ, czy Honda CB. Na pewno coś poniżej 91 roku i polski motorower na silniku typu Kadet, czy tam Ogar, czy tam nie wiem, no różnie to nazywali, ja się tak aż tak nie znam, więc powiem Wam, że ten rok no dla mnie był bardzo pozytywny, poznałem fajnych ludzi, powymieniałem się też ważną wiedzą. Do klamoty to powiem Wam, że dużo ludzi się pyta, jeśli chodzi o typowe MZ, no to mam bardziej części silnikowe, tam jak widać, nie? Ale jeśli chodzi o polskie motocykle, czy tam motorowery, mam bardzo mało. Zaraz Wam pokażę, bo dzisiaj znalazłem taką część, którą nawet mogę komuś wydać. Jest to wydech do komara. Nawet nie jest w złym stanie, więc jakby ktoś potrzebował, to śmiało, śmiało pisać. Mówię, do tego jest jeszcze oryginalne kolanko. No i tyle, nie? No wiecie, też nie ma co ukrywać, że raczej zostawię komara mam kompletnego, więc jakbyście potrzebowali, to śmiało pisać.
Mówię, no zostało no bardzo mało. Mówię, te golenie, no te golenie są, możliwość kupna. Już dzisiaj też spoglądałem na aukcję Duelsa, chyba 500 zł, dwie nowe sztuki. No ale szczerze wam powiem, już nieraz mnie życie nauczyło, że kupisz coś, jak kupisz gaźnik, to jest loteria i pytanie, no to jest niby prosta rzecz, ale też lepiej, żeby to była chyba raczej oryginalna taki element, no bo <laughs> wiecie, to jest jednak też ważne, że jeśli chodzi o jazdę, a z tymi Chińczykami to wam powiem, jest różnie. Nie chciałbym, żeby coś mi się tam odpierdzieliło, albo skrzywiło, albo nie daj Boże pękło, bo to wiecie, niby kawałek rurki pochromowany, ale jest bardzo ważne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No i tyle. Niby nie jest zimno, ale też za ciepło nie jest, więc jakbyśmy się nie widzieli, to zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Dotychczasowe tam poświęcenie czasu i subskrypcje. Pozdrawiam i do następnego.